Rapsodia Realności, rozważania biblijne, środa, dziesiątego marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przygotuj się na zły dzień. Czytanie z Efezjan sześć od dziesiątego do trzynastego. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Gdyż bój toczymy nie z krwią i ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego, ostać się. Pierwsza część naszego otwierającego pisma napomina, abyś był mocny w Panu i w mocy Jego potęgi. Pan nigdy nie mówi nam, <clears throat> żebyśmy zrobili coś, czego nie moglibyśmy zrobić. Jeśli On mówi, bądźcie mocni w Panu, oznacza to właśnie musicie, że to musicie właśnie zrobić. Dlatego instruk- dalsze instrukcje podaje w jedenastym wersecie. Przyodziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli przeciwstawić się podstępom diabła. To mówi nam, to mówi wam, abyście się przygotowali i byli przygotowani na nadchodzący zły dzień. Mówi ci, co masz zrobić, aby przeciwstawić się diabłu. <clears throat> Jeśli założysz całą zbroję Boga, tak jak powiedział, będziesz w stanie przeciwstawić się wszystkim fortelom, planom, manewrom i manipulacjom diabła. Powodem dlatego, dla którego wielu słabnie, kiedy stają się, kiedy stają przed wyzwaniami, jest to, że nie postępują zgodnie ze Słowem. W wersetach, które czytamy w naszych pismach tematycznych, Bóg wyraźnie poinstruował nas, co mamy robić. To, co powiedział w wersecie trzynastym, jest powodem wersetów dziesięć dwanaście. Jest dzień ucisku. Zły dzień. Każdy się tego, należy się tego spodziewać. Jeśli wróg, który szuka kogo pożreć, a kiedy nadarzy się okazja, uderzy. Nie ignorujemy jego sposobów działania. Szatan nie jest siłaczem. Dopóki jesteście silni w Panu, trzymacie się Jego słowa w swoich sercu i na ustach, będziecie mogli odpierać i poniżać wroga, ilekroć się pojawi. Dopóki Słowo Boże jest twoim arsenałem, zawsze wygrywasz. Słowo Boże jest mieczem ducha, który pokonuje diabła. Alleluja. Modlitwa. Teraz proszę, ja będę czytał, żebyś powtarzał albo powtarzał. W imieniu Jezusa Chrystusa Sprawuję władzę nad szatanem i jego kohortami i gromię wszelkie jego machinacje, knowania, oszustwa i podstępy przeciwko mnie, mojemu miastu i narodowi. Ze Słowem Bożym na moich ustach chwalebnie triumfuję, panując i pokonując okoliczności. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę, za, ten, za tą chwilę rozważania słowa. Zapraszamy na nasze spotkania w niedzielę o godzinie trzynastej na ulicy Mokotowska cztery przez sześć. Dziękuję.